Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, lecz nic jej nie pomogło. Lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu, między tłum i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła się Jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: Nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie, płaczących i głośno zawodzących, wszedł do nich i rzekł: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi.
I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie leżało dziecko. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt się o tym nie dowiedział, i polecił, aby dano jej jeść. Oto słowo Pańskie. Nie mam wątpliwości, że jest to Ewangelia dla zmęczonych. Zmęczonych sobą, zmęczonych kimś, zmęczonych życiem. Jest to Ewangelia dla tych, którzy na życiu się zawiedli, bo spodziewali się, że będzie jak w bajce, a jest jak w życiu, różnie. Czasami góra, czasami dół. Czasami ktoś myślał, że spotka właściwego człowieka i zbuduje takie szczęście, którego nigdy nie opuści, a już po chwili się okazało, że na to szczęście to trzeba całkiem mocno popracować i się nie jest tak łatwy ten materiał, który sobie wybraliśmy do budowania tego szczęścia. Są takie sytuacje też, które nas po prostu zmiotły, bo nagle się okazało, że ktoś dla nas ważny albo my sami niesiemy w sobie śmiertelną chorobę. Albo ten moment takiego zawstydzenia. Ja ciągle to widzę, jakoś też słyszę. Nie wiem, mama, która ma dziecko z Aspergerem. I wszyscy mówią, co za wredna matka, jakoś nie potrafi zapanować nad dzieckiem. Ile wstydu, ile takiego zakłopotania i niezrozumienia, tych uwag od nauczycieli, od sąsiadów. A to nie jest jej winą, ale ona żyje w takim zawstydzeniu i to jest takie życie, które miało zupełnie inaczej wyglądać. Przecież mówimy o dzieciach, że są błogosławieństwem. Mówimy o tym, że one wnoszą coś dobrego, a one, okazuje się, przyniosły cierpienie. Ile jest sytuacji, gdzie ktoś opiekuje się kimś chorym i to życie przecieka między palcami. Chciałoby się pojechać na fajne wakacje, no ale z kim zostawię moją mamę, czy z kim zostawię tatę, siostrę, brata, kimkolwiek się zajmujemy.
To jest Ewangelia do każdego człowieka, który doświadcza jakiegoś trudu. Nie wiem, czy to zobaczyliście, ale przełożony synagogi przychodzi do Jezusa z prośbą: przyjdź i ratuj, ocal moją córkę. Ona ma dopiero 12 lat. To jest dziecko. Nie? Pozwól, żeby żyła. I co robi Jezus? Jezus idzie do ich domu, bo usłyszał to wołanie. To jest Ewangelia o tym, że On słyszy. On słyszy i zna nasze historie. I On idzie, bo On się nigdy, naprawdę nigdy nie zgodzi na śmierć. Na taką śmierć, która ludziom zabiera to, do czego zostali zaproszeni przez Stwórcę. I to, że On tam idzie do domu przełożonego Jaira, to jest przeciw śmierci. On tę śmierć ostatecznie weźmie na siebie, ale w tym miejscu ludzie będą świadkami tego, że On ma nawet moc, żeby wyprowadzić ze snu śmierć. I powie tej dziewczynce: Talita kum, żyj. 12 lat w Izraelu to był wiek dziewczyny, którą nazywano oblubienicą, która mogła być poślubiona mężowi. To jest początek czegoś nowego. I Jezus jej daje nowy początek. Jakby zatrzymuje śmierć. Pokazuje ten obraz, żebyście zobaczyli, że On do niej idzie, do tego życia, do tej historii, że na tym polega też Jego obecność w naszym życiu. Że On wchodzi w te wszystkie doświadczenia, które możemy nazwać śmiercią, w te wszystkie bóle, które w sobie nosimy. Że On chce być do tego zaproszony i chce nam pomóc to przemienić. Chce nas z tego wyciągnąć, wyprowadzić. Ale jak zauważyliście, w tej drodze Jezusa do domu Jaira pojawiła się druga bohaterka. To jest kobieta, która od wieków zachwyca wierzących swoją odwagą. Wiecie, mam czasami takie przekonanie, czasami taki ogląd, odsłuch, bo rozmawiam z ludźmi i wielokrotnie już słyszałem takie słowa, że a ja to spaprałem swoje życie i tak już jest, no już tak będzie, nie? Ja to nie nadaję się do przebaczenia, bo nie radzę sobie z taką czy z inną słabością, więc nie chodzę do spowiedzi, bo nie ma sensu, nie? To jest to życie, które przecieka przez palce.
To jest ta sytuacja naznaczona śmiercią za życia. Jesteście martwi duchowo, jeżeli w taki sposób organizują wasze życie myśli, które wam zabierają gotowość na Boga albo ten apetyt na Boga. To są takie przekonania, które często wnosimy. Ja już tak nabroiłem, że już mi nikt nie pomoże, że już ze mną to się już nic nie da zrobić. Ta kobieta 12 lat cierpi na upływ krwi. W kulturze tamtego miejsca i tamtego czasu kobieta, która ciągle ma kontakt z krwią, jest nieczysta. Według żydowskiego prawa ona nie mogła zadawać się z innymi ludźmi, bo czyniła ich nieczystymi. Ona zanieczyszczała przedmioty, nawet te domowego użytku, jakieś garnki, naczynia. Wszystko trzeba było po niej to obmywać rytualnie, żeby to oczyszczać. Ona żyje w takim zawstydzeniu. Ona żyje w odrzuceniu, bo nie może zadawać się ze społecznością, być może nawet z najbliższymi. To jest kobieta, która doświadcza takiego nieżycia. I co ona robi? Ona robi coś szalonego. Zdobywa się na taki desperacki akt odwagi, bo już wydała wszystkie pieniądze na lekarzy, bo szukała różnych terapii, nie pomogło. I ona mówi tylko on. I ona co robi? Ona się chce go dotknąć. Ona, kobieta w tamtej kulturze, dotyka się obcego mężczyzny, zaczepia go. Po drugie, ona nieczysta. Jakby ona się przestaje tym przejmować. Przestaje się przejmować tymi myślami, ocenami, osądami, które odbierają życie i zatrzymują w tej śmierci. I ona mówi tylko on. Ja nie mam innej drogi. I ta jej wiara jest wydestylowana i ona w niezwykły sposób dotyka Jezusa. Ona w jakiejś swojej pokorze, skromności frędzelka się dotknę. Nie wiem, czy to widzicie, bo to trzeba zobaczyć oczami ducha. Tam od tyłu gdzieś tak, nie tak, żeby nikt nie widział. I to jest jeden z najintymniejszych dotyków. Intymność i dotyk to są takie rzeczy ze sobą bardzo mocno powiązane. My od lat żyjemy w narracji o złym dotyku. I dobrze, bo się uczymy też szacunku na nowo dla siebie, dla cielesności, dla seksualności. To jakby wszystko ulega jakiejś też mentalnej przemianie i przestaje być tabuizowane. Ale dotyk to jest ten sposób bycia ze sobą, który buduje intymność, buduje bliskość. My wszyscy tęsknimy, żeby ktoś nas tak przytulił, żeby ktoś nas tak dotknął, żeby ktoś nas tak, nie wiem, miał w swoim ręku.
To jest z jednej strony takie odrodzicielskie, ale to też jest takie oblubieńcze. I my wszyscy tęsknimy za takim dotykiem. Nie, że efe, a nie tam, Boże, co ty ze sobą zrobiłeś, obrzydzenie. Nie, dotyk buduje, przełamuje dystans i buduje bliskość. I ta kobieta chce tej bliskości, chociaż jest zawstydzona swoim grzechem czy swoją nieczystością. I wychodzi z Jezusa moc. Tak to jest napisane, że poczuł, że wyszła z Niego moc. Ja ją wielokrotnie już tutaj nazywałem kradziejką mocy. To jest tak jak na wsi dawniej ktoś nielegalnie podłączał się do elektryczności, tam gdzieś ciągnął prąd z jakiegoś tam słupa. To ona zrobiła coś takiego, tak trochę nielegalnie. Ale Jezusa to zachwyciło. Zobaczcie, z jednej strony Jezus idzie do śmierci i do takiej trudnej sytuacji w domu Jaira, a z drugiej strony kobieta, która już po prostu mówi, nie będę samej siebie oszukiwała. Ona już jest bardzo blisko siebie samej i swojej takiej bezradności, bez siły. My się tego boimy, bo my chcemy ciągle coś udowodnić. Dasz radę, spokój, jeszcze trochę się postaraj, nie? Wyciśnij coś jeszcze. Ta bezsilność zaprowadziła ją do Jezusa, że tylko w Nim jest zbawienie, tylko w Nim jest uzdrowienie. I ona wykonuje taki ruch, że idzie do Niego. Jakby w pewnym sensie ta jej wiara i ten dotyk wiary, ta odwaga, którą w sobie mam, ona zmusiła Boga do działania. Zmusiła Boga do cudu. Natychmiast poczuła ulgę w swoim ciele i że została uzdrowiona. Jeżeli dotykasz Jezusa Chrystusa przez wiarę, to doznajesz nowego stworzenia. Wiecie, nam się ta wiara trochę pomyliła, tak? Z samym systemem wierzeń, nie? Że mam system przekonań, system zachowań moralnych, mam jakąś przynależność wspólnotową. To wszystko jest ważne. To wszystko nas jakoś trzyma w jakiejś ramie. Ale to, co jest w wierze najistotniejsze, to jest to, żeby go dotknąć w taki sposób. Prawdopodobnie wielu z nas żyje w takiej tęsknocie za Bogiem prawdziwym. Żyjemy w religijnym systemie, w religijnej kulturze, poddajemy się temu, nie walczymy z tym, jakoś uznajemy sensowność tej drogi, ale czy już go dotknęliście w taki sposób? Czy już go tak pokochaliście? Ja pamiętam takie jedno zdanie z Ratzingera, który mówi, ono trochę w innym kontekście, ale dla mnie zawsze pracuje to słowo. I on mówi coś takiego: wiara bez miłości jest ręką wyciąganą w próżnię.
Można być poprawnym w tym systemie religijnym, a można nie mieć miłości do Boga. I Go nie dotykać, nie poznać, nie zobaczyć, że On rzeczywiście wchodzi w te moje wszystkie utknięcia, w te wszystkie sytuacje, o których mówiłem na samym początku tej homilii. On naprawdę chce tam przyjść. Do tego smutku, do tego zawodu, do tych takich połamanych historii, tego zniecierpliwienia, że miało być inaczej, Panie Boże. Że On chce tam przyjść i tam być obecny. Nie obiecuję, chociaż chciałbym, żebyśmy mieli taką wiarę, że te Jego przyjścia to za każdym razem będzie takie bum. Nie? I że nagle wszyscy pokrzywieni się wyprostują, historie tam z jakimiś długami, nagle spadną pieniądze z nieba, albo jakieś tam inne historie się w taki sposób cudowny same uzdrowią. Ale On nas wewnętrznie czyni na nowo kimś ważnym, na nowo nas skleja. To słowo, które pada na koniec tej Ewangelii, w tym spotkaniu z tą cierpiącą na krwotok, córko. Wy słyszycie to córko? To jest do każdego z tu obecnych, do każdej z tu obecnych. Córko, synu, ja widzę twoje życie, znam twoje życie, biorę to na siebie. Ale czy chcesz być ze mną w tym? Czy mi w tym pomożesz? Czy będzie ten ruch, że pozwolisz, żebym ja do ciebie przyszedł, bo mnie wołasz, a z drugiej strony wyjdziesz mi naprzeciw? Wtedy to spotkanie jest możliwe. A przez ten dotyk buduje się taka intymność bycia z Bogiem. Ja znam Boga, a zna Boga tylko ten, kto się modli. Zna Boga ten, który jest przed Nim w takim wołaniu i w takiej relacji. Amen.